Dzisiaj miała być ta pierwsza niedziela od wielu, wielu tygodni, kiedy nie zdążyłam nagrać filmu. Ale nie. Weszłam na Facebooka i to będzie odcinek z dedykacją. Z dedykacją dla Sławka, który polecając moje usługi nazwał mnie matką chrzestną wielu rodaków na Sycylii. I napisał jeszcze, nie szukaj kogoś innego, bo to tylko strata czasu. I czy ja mogę po takiej recenzji nie nagrać dzisiaj odcinka? Nawet jeżeli nagrywam go na ostatnią chwilę i będzie opublikowany być może z opóźnieniem. No nie, nie mogę, nie mogę. Dzień dobry, nazywam się Paulina Wojciechowska. Witajcie na moim kanale. Rzeczywiście, publikuję co niedzielę i co niedzielę o 16 wychodzi nowy odcinek już od wielu, wielu tygodni. Na początku tego kanału publikowałam co 2 tygodnie. Potem był okres bardzo nieregularnych publikacji, gdzie filmy pojawiały się nawet raz na miesiąc czy raz na półtora. A potem się zawzięłam i było regularnie. Było regularnie, chociaż czasami wymagało to ode mnie naprawdę szaleńczych nagrywek, montaży i tak dalej. Jestem koszmarem każdego montażysty, także Darek, który często montuje moje filmy, po prostu no nie zawsze je dostaje do montażu, no bo już nie mam sumienia wysyłać mu w sobotę wieczorem filmu, który musi koniecznie pojawić się w niedzielę o 16. No oczywiście, no nie będę tego od chłopaka wymagać. Nawet kiedyś odezwał się do mnie inny pan, mówiąc, że on profesjonalnie montuje filmy i zrobiłby to lepiej niż mam to zrobione. No ale kurde, jak będę facetowi za to płacić, to będę musiała mu dostarczać ten materiał odpowiednio wcześniej. Co nie jest proste. I dzisiaj miała być ta niedziela, gdzie ze względu na rodzinną imprezę, ogólny relaks i tak dalej stwierdziłam, że nie, nie, dobra, dzisiaj work-life balance, nie nagrywam. A następnie weszłam sobie po obiadku rodzinnym, niedzielnym na Facebooka i zobaczyłam polecenie od Sławka. Od Sławka, który, słuchajcie, na moje urodziny w tym roku dostałam od niego prezent. Zestaw wizytówek. Zestaw wizytówek, słuchajcie. Sławek przyjechał do swojego sycylijskiego domu i przy okazji przywiózł mi, pochwalę się, wizytówki, moje własne wizytówki, takie fajne z moim logo, które dostałam zupełnie w prezencie, plus wizytówki mojego bed and breakfast, również tu z mapką z tyłu, no po prostu dostałam taki prezent. No i od osoby, która tak mnie poleca, czy ja mogę nie nagrać dzisiaj odcinka? No nie, no muszę nagrać dzisiaj odcinek. A powiem Wam, że pomysł na odcinek był. Pomysł na odcinek był i to jest odcinek po serii odcinków tak zwanego pitu-pitu, czyli odcinków, gdzie mówię tylko i wyłącznie o własnych wrażeniach, przemyśleniach, o życiu na Sycylii, mentalności włoskiej i tak dalej. Nie, już od dawna chciałam nagrać odcinek znowu merytoryczny i odcinek merytoryczny tym razem miał być o mapce katastralnej. O mapce katastralnej i otóż oto ten odcinek, który nagrywam całkowicie z marszu.
Także disclaimer jak zwykle. Disclaimer polega na tym, że te odcinki, te filmy ja nagrywam jako rezultat mojego doświadczenia, tego co ja wiem, moich doświadczeń, mojej wiedzy zgromadzonej przez wiele, wiele lat pracy w sektorze nieruchomościowym we Włoszech, najpierw jako sekretarka w agencji nieruchomości, potem jako agent nieruchomości, teraz jako doradca taki niezależny do spraw nieruchomości, już nie pośrednik, współpracę z wieloma agencjami nieruchomości i dlatego mam tę wiedzę, ale nie jest to porada prawna, ja nie jestem prawnikiem. Z wykształcenia jestem magistrem inżynierem biotechnologii, Akademia Rolnicza w Poznaniu wiele lat temu. Także jak widzicie, po prostu branża naprawdę pokrewna. To nie jest porada inwestycyjna, to nie jest porada podatkowa, to jest po prostu filmik informacyjny na YouTubie. Zróbcie z tą informacją co chcecie, ale jeżeli chcecie kupić nieruchomość we Włoszech, to myślę, że Wam się przyda. Ok, po tym przydługim wstępie. Mapka katastralna. O co w ogóle chodzi? Mapka katastralna, czyli po włosku, uwaga, nazywana planimetria catastale, visura planimetrica, piantina catastale. To jest wszystko jedno i to samo, czyli właśnie mapka katastralna Waszej nieruchomości. Czyli mapka zarejestrowana w urzędzie katastralnym. Urząd katastralny, czyli po włosku Nuovo Catasto Edilizio Urbano, NCEU. To jest urząd, który rejestruje nieruchomości, rejestruje mapki tych nieruchomości, czyli ich, wyraźmy się po włosku, kalka z włoskiego, konsystencję, czyli tak jak to, jak one wyglądają, jak są duże, jak są zbudowane, do celów podatkowych. I to jest kluczowe, słuchajcie, jest to ewidencja do celów podatkowych i od tego zaczniemy, dlatego że zaczniemy od wyjaśnienia, do czego ta mapka w ogóle służy. Będzie to mapka, którą jako pierwszą zapewne zobaczycie, rozmawiając o nieruchomości we Włoszech. Pomijając te przypadki, kiedy kupujecie nieruchomość nowo budowaną. Takich niestety jest stosunkowo mało, ponieważ we Włoszech stosunkowo mało jest nowo budowanych w ogóle nieruchomości. Są takie miejsca jak na przykład Sycylia, tu gdzie ja jestem, północno-wschodnie wybrzeże, gdzie nowo budowanych no naprawdę prawie nie ma. Są miejsca, gdzie buduje się więcej, północne Włochy. Miejscami, no na Sycylii na przykład zachodnie wybrzeże, tam buduje się nowych nieruchomości stosunkowo dużo jak na Sycylię, głównie pod turystów, pod zagranicznego inwestora, powiem Wam. Także to też ma swoje wady i zalety. Oprócz tych nieruchomości nowo budowanych, gdzie możecie mieć do czynienia z mapką projektową, zanim będziecie mieli do czynienia z mapką katastralną, ponieważ te nieruchomości po prostu jeszcze w katastrze nie są zarejestrowane, podczas gdy rozmawiacie z deweloperem czy reprezentującym go agentem nieruchomości, bo po prostu nie są jeszcze dokończone i oddane, to w przypadku nieruchomości z rynku wtórnego zwykle pierwsza mapka, która wpadnie Wam w ręce, to będzie mapka katastralna. I byłoby bardzo dobrze, gdyby wpadła Wam w ręce przed aktem notarialnym.
Byłoby bardzo dobrze mieć tę mapkę w ręku i z mapką w ręku obejrzeć nieruchomość i sprawdzić, czy się wszystko zgadza. Jesteście w stanie to zrobić? Jeżeli tak, to świetnie. Bo to będzie właśnie ta mapka, która będzie leżała na stole w momencie aktu notarialnego i tę mapkę podpiszecie, deklarując, potwierdzając deklarację, potwierdzając oświadczenie sprzedającego, że nieruchomość, którą kupujecie, jest reprezentowana w katastrze właśnie przez tę mapkę. Po co takie oświadczenie? Oświadczenie jest do celów podatkowych. Państwo włoskie musi mieć pewność, że Wy kupując tę nieruchomość płacicie właściwy podatek właśnie od nieruchomości wyglądającej tak, a nie inaczej. I w przyszłości oczywiście będziecie płacili również podatek, który w Polsce nazywamy katastralnym, a we Włoszech nikt go tak nie nazywa, tylko nazywa się IMU, czyli podatek od nieruchomości płatny co roku, również od nieruchomości, która jest przedstawiona na tej właśnie mapce. I dlaczego podkreślam, że jest to mapka zarejestrowana do celów podatkowych? Ponieważ ta mapka nie mówi nam właściwie nic o legalności naszej konstrukcji, naszego mieszkania i to, że ono tak wygląda, a nie inaczej na mapce, to niekoniecznie znaczy, że ono w tej właśnie formie jest wybudowane legalnie. I uwaga, to jest, jak powiedziałoby moje dziecko, i uwaga, odstawiam mikrofon, żeby Wam to pokazać. Nie wszystkim się to mieści w głowie. Dlaczego? Dlatego, że pierwszą sprawą, której uczą na kursach dla agentów nieruchomości we Włoszech, a tak byłam na takim kursie w dalekim roku 2011, zdałam nawet egzamin i rzeczywiście tego uczono, że il catasto non è probatorio, czyli urząd katastralny nie jest próbą, nie jest potwierdzeniem, nie jest dowodem prawa własności. Tu głównie o prawo własności chodzi, ale nie tylko. Właśnie także o legalność konstrukcji, czyli w katastrze jest zarejestrowane wszystko, co powinno odpowiadać stanowi faktycznemu i stanowi prawnemu, czyli po pierwsze własności, tak jak wynika ona z rejestrów nieruchomości i z aktów nieruchomości w tychże rejestrach zarejestrowanych, czyli powinno być tam zarejestrowane dokładnie, kto jest właścicielem, to co wynika z aktów pochodzenia. Powinno być również zarejestrowane to, co wynika z pozwoleń na budowę, czyli najpierw pozwolenie na budowę i rysunki projektowe zaaprobowane przez odpowiednie urzędy, a potem ten rysunek powtórzony w katastrze jako stan faktyczny nieruchomości, od którego płacimy podatki. Niestety zdarzają się, uwaga, nieruchomości, które w katastrze są zarejestrowane poprawnie, bo podatki płacimy od tego, co mamy, a w urzędach odpowiedzialnych za legalność konstrukcji już nie. Także tu uwaga, nie zawsze to ma pokrycie, ale nie będę w te grząskie tematy wchodziła w tym filmie. Mówimy tylko i wyłącznie o mapce katastralnej. Mapka katastralna przy akcie, tak jak mówiłam, ma funkcję potwierdzenia, że będziecie płacili podatki właśnie od tej nieruchomości, która tak wygląda i tę nieruchomość właśnie kupujecie. I fraza w akcie notarialnym brzmi, uwaga, mniej więcej tak, że nieruchomość sprzedający oświadcza, a kupujący przyjmuje do wiadomości i potwierdza, że nieruchomość będąca obiektem tejże umowy wygląda właśnie tak, jak na załączonej mapce złożonej w katastrze, złożonej w urzędzie katastralnym, w dacie takiej a takiej często jest wpisane, albo że przynajmniej, i uwaga, to jest kluczowa sprawa, nie ma rozbieżności takich, które wpłynęłyby na wysokość dochodu katastralnego i stworzyły konieczność przedłożenia nowej mapki katastralnej. I to jest kluczowe, słuchajcie. Rozbieżności, które wpłynęłyby na zmianę dochodu katastralnego. I teraz o co chodzi? O co chodzi z dochodem katastralnym i z wartością katastralną nieruchomości? O tym już mówiłam jakiś czas temu i to było nawet parę lat temu chyba. Przy okazji serii filmów, to były dwa filmy, jeden właśnie o wartości katastralnej, a zaraz po nim film o podatku od nieruchomości IMU, płatnym co roku do Urzędu Gminy. Do tych filmów Was odsyłam, linki będą tutaj poniżej tego filmu. Dlaczego? Dlatego, że wiedząc, co to jest wartość katastralna, czyli wartość przypisana naszej nieruchomości, na podstawie której właśnie obliczamy podatki, tę wartość oblicza się z dochodu katastralnego, a dochód katastralny jest zarejestrowany w katastrze, przypisany do naszej nieruchomości, obliczony na podstawie jej wielkości, jej położenia, ilości pomieszczeń i uwaga, na wielkość będzie się składał zarówno metraż, o którym mówimy, powiedzmy, mówiąc o obrysie naszej nieruchomości. Jeżeli patrzymy na tę mapkę katastralną, pierwsza sprawa, która powinna nas zainteresować, kluczowa, czy nasze mieszkanie nie jest większe lub mniejsze niż to, co widzimy na mapce, czyli czy forma zewnętrzna się zgadza. Jeżeli się zgadza, no to to już jest połowa sukcesu, to jest najważniejsza sprawa. Kupujemy coś, co ma wielkość taką samą jak reprezentowane na mapce. Bardzo ważna sprawa. Gdyby było większe, znaczy, że mamy być może nielegalną dobudówkę, a być może dobudówka jest legalna tylko w urzędzie katastralnym, nie zostało to zaktualizowane. To już powie Wam technik zatrudniony specjalnie do Waszej sprawy. Okej, ale co jeśli wewnątrz się coś nie zgadza? Wiecie, podział wewnętrzny, podział ścianek wewnętrznych, jakieś tam pomieszczenie zostało przedzielone lub jakaś ścianka działowa została wyburzona. My w Polsce prawdopodobnie myślelibyśmy, że to nic takiego, no bo powierzchnia mieszkalna się nie zwiększyła, ale we Włoszech to już może być problem. Dlatego, że czasem Podzielenie większego pomieszczenia na dwa, czyli stworzenie dwóch pomieszczeń z jednego, lub też usunięcie ścianki działowej i stworzenie jednego dużego pomieszczenia z dwóch mniejszych, wpłynie właśnie na wysokość dochodu katastralnego. Czyli przy takim oświadczeniu, jak to typowe składane w aktach notarialnych, sprawi, że to oświadczenie będzie już nieprawdziwe. Czyli uwaga, uwaga, taki akt będzie potencjalnie nieważny. Sprawdźmy, oglądajmy naszą nieruchomość z mapką katastralną w ręku, żeby zobaczyć, czy zgadza się, czy się nie zgadza. Następna sprawa. Może się nie zgadzać coś typu otwory wewnętrzne, otwory, nie wiem, drzwi przesunięte tu, a nie tam, okna zamiast drzwi w tym samym miejscu, drzwi zamiast okien. Uwaga, to są właśnie te rozbieżności, które niespecjalnie interesują państwo włoskie. To są te rozbieżności, które, jeżeli kształt pomieszczeń, liczba pomieszczeń się zgadza, nie wpływają na wysokość dochodu katastralnego. Także mówimy, kurczę, spoko, to tak jak takie coś jest, to możemy przymknąć oko. No właśnie, teoretycznie możemy, akt nie będzie nieważny. Akt nie będzie nieważny i notariusza w teorii te sprawy nie będą specjalnie interesować. Ale mogą być problematyczne dla nas, no bo niestety państwo włoskie interesuje się tym, żeby podatki były płacone prawidłowo, a już niekoniecznie tym, jakie problemy my, właściciele, będziemy mieli z naszą nieruchomością. Bo takie otwory, które znajdują się w innych miejscach niż wyrysowane na mapce, ja, uwaga, w tej chwili zakładam, że ta mapka katastralna pokrywa się dokładnie z mapką z pozwolenia na budowę, z projektem, z rzutami projektowymi. Zakładam, że tak jest, ok? Czy tak jest, czy nie, znowu trzeba by to sprawdzić. Ale zakładając, że tak jest, no i patrzymy na tę mapkę katastralną i widzimy na przykład, że wewnątrz nie zgadza się położenie jakichś drzwi. I teraz, jeżeli te drzwi były w ścianie nośnej, to to już dla nas jest jako właścicieli problem, bo została naruszona konstrukcja budynku. Uwaga, wiecie, że naruszenie konstrukcji budynku bez obliczeń konstrukcyjnych to jest przestępstwo budowlane? Jeżeli nie wiedzieliście, to już wiecie. Jeżeli ten otwór problematyczny jest na fasadzie, czyli jest to otwór zewnętrzny, okno czy drzwi wychodzące na zewnątrz, na ulicę, to nie dość, że będąc w ścianie nośnej, gdyby tak było, no to uwaga na konstrukcję budynku, to jeszcze może się okazać, że nasza nieruchomość jest w strefie chronionego krajobrazu, czy to w centrum historycznym jakiejś miejscowości, czy to w jakiejś innej strefie objętej właśnie taką ochroną krajobrazu i każda zmiana względem zaaprobowanego projektu wymagałaby nie tylko zatwierdzenia z Urzędu Gminy, ale również ze specjalnego wydziału Urzędu Gminy albo z osobnego urzędu. Na Sycylii jest to osobny urząd, nazywa się Soprintendenza, właśnie który zajmuje się sprawami krajobrazu, ochrony zabytków i tak dalej, czyli wyglądu zewnętrznego niektórych chronionych miejsc. I znowu ten urząd akurat ma, słuchajcie, nadrzędne znaczenie nad urzędem gminy. I Robienie bez zezwoleń z tego urzędu tego typu zmian, znowu, uwaga, poważna sprawa budowlana. I teraz ja nie jestem prawnikiem, wykroczenia, przestępstwo, nomenklatura, nie będę się wyrażać, może się mylę, może to jest wykroczenie, nie przestępstwo. W każdym razie nie jest to sprawa taka całkiem bez echa, zwróćcie na to uwagę, chociaż notariusza niekoniecznie interesuje i nie sprawia, że akt jest nieważny. Co jeszcze nie sprawia, że akt jest nieważny? To, że nieruchomość jest niezgodna z pozwoleniem na budowę. A wiecie dlaczego? Dlatego, że notariusz nie ma obowiązku sprawdzania tego pozwolenia na budowę. Wręcz wielu notariuszy wpisuje do aktu, spotkałam się z tym, że notariusz nie jest technikiem i że nie zostało mu dane takie zlecenie, że on ma sprawdzić, czy to się zgadza z pozwoleniem na budowę. Chociaż Wy nawet o tym z notariuszem nie rozmawialiście i nawet nie wiecie, że go zwolniliście z tego, ale notariusz to opisuje. Dlaczego? Dlatego, że zgodność z pozwoleniem na budowę jest na oświadczeniu. Jest na oświadczeniu i to sprzedający oświadcza, a kupujący przyjmuje do wiadomości, że nieruchomość będąca obiektem niniejszej umowy została wybudowana na podstawie pozwolenia na budowę takiego a takiego z dnia takiego a takiego. Koniec. Czy Wy widzieliście to pozwolenie na budowę? Nie wiemy. Zwykle nie widzieliście. Możecie chcieć zobaczyć i zobaczyć, czy zgadza się pozwolenie na budowę, mapka katastralna i stan faktyczny. Jeżeli tak jest, to jesteśmy w domu. Ok, ale notariusz nie ma obowiązku tego sprawdzać. Notariusz ma obowiązek tylko przyjąć oświadczenie i przyjąć od Was oświadczenie plus podpis na mapce katastralnej. Mucha mi tu lata. Mapka katastralna będzie leżała w momencie aktu na stole u notariusza i będziecie ją podpisywać. Najpewniej będzie również załączona do aktu notarialnego, chociaż nie zawsze, nie wszyscy notariusze ją załączają. Ja uważam, że powinni. Nie lubię tych, którzy nie załączają, ale mam jednego notariusza, z którym ja współpracuję, który tego nie robi. On daje podpisać, a potem ją sobie chowa do swoich archiwów. To, co oni muszą zrobić, to przyjąć to oświadczenie i wpisać je do aktu. Ale okazuje się, że załączyć koniecznie mapki katastralnej nie muszą. Wolałabym, żeby musieli. Ale Wy musicie ją obejrzeć. I naprawdę nalegajcie, żeby zobaczyć ją wcześniej. Okej, Paulina, skąd ja poznam, że to jest mapka katastralna? Ty mówisz, że mapkę katastralną mam zobaczyć wcześniej, pokażą mi jakąś mapkę i skąd będę wiedział, że to jest właśnie ta? I to jest dobre pytanie. Mapka katastralna, poznacie ją po tym, że u góry będzie napis Urząd Katastralny, czyli Nuovo Catasto Edilizio Urbano. U góry będzie taki napis. Będzie mnóstwo danych. Ja tutaj mam obok na komputerze otwartą jedną taką. Nie pokażę Wam jej, bo kurczę, RODO, są wszystkie dane tam, ale będzie u góry taki herb z gwiazdą Ministero delle Finanze, czyli Ministerstwo Finansów, Direzione Generale del Catasto dei Servizi Tecnici Erariali, na przykład na starszych mapkach może być. W każdym razie będzie napis duży Nuovo Catasto Edilizio Urbano i już to, że to jest Ministerstwo z Finansów, to już Wam daje do myślenia, że mapka ma znaczenie przy finansach, czyli przy podatkach, a nie wcale przy legalności budowy. Chodzi o podatki, ale no jest dla nas także bardzo, bardzo ważna. Potem macie cały opis, macie adres nieruchomości, gdzie ta nieruchomość się znajduje, macie nazwisko technika, który mapkę wyrysował i zarejestrował. I potem macie mapkę. Na mapce powinna być przedstawiona Wasza nieruchomość, jeżeli Wasza nieruchomość jest jedną jednostką katastralną. Ponieważ przypominam, jak wygląda włoski kataster. Włoski kataster składa się z... Rejestracja składa się z arkusza mapy, czyli folio, arkusz mapy. Potem mamy mappale lub też particella, to dwa słowa, które oznaczają dokładnie to samo, mniejszą jednostkę niż arkusz, nazwałabym ją działka. A następnie mamy, jeżeli nasza nieruchomość jest nieruchomością typu mieszkanie w bloku, mieszkanie w kamienicy, 1/4 czworaka, czy też połówka domu dwurodzinnego, czyli jest częścią większego budynku, mamy podjednostkę, która nazywa się subalterno. Subalterno bywa tłumaczone bardzo różnie przez polskich tłumaczy, czy to podjednostka, czy podnumer, jednostka ewidencyjna, z różnymi tłumaczeniami się spotkałam. W każdym razie jest to ta najmniejsza jednostka w katastrze. Jeżeli Wasza nieruchomość jest całkowicie wolnostojąca lub też jest działką gruntu albo jest domem całkowicie wolnostojącym, stojącym na własnej działce, to nie będzie tego miała, zatrzymacie się na działce. A jeżeli jest to mniejsza jednostka właśnie będąca częścią większego budynku, to będziecie mieli jeszcze właśnie subalterno, czyli tę podjednostkę. Macie to opisane na mapce katastralnej zwykle na samym dole, a w środku macie rysunek. Na rysunku macie, nie ma wymiarów, uwaga, co to za mapka? Nie ma wymiarów. No nie ma wymiarów, ale ona jest w skali, skala 1 do 200, także można sobie wymierzyć. Nawet z boku, po prawej stronie zwykle będzie linia ze skalą, bo jeżeli macie to drukowane, kserowane, to mogło stracić skalę, prawda, i by trzeba to sobie wymierzyć linijką i przeliczyć. Skala 1 do 200, nie będzie wymiarów na samym rysunku, ale będzie jeden jedyny wymiar, czyli wysokość. Będzie H i wysokość pomieszczeń. Powinno to być. Przyznam, że nie we wszystkich mapkach to jest. Nie na wszystkich mapkach to jest. Mapka, którą teraz mam jako ściągę, żeby nie zapomnieć o elementach, tego nie zawiera. Ale te mapki, które zawierają, zwróćcie uwagę na wysokość. Pomieszczenia mieszkalne powinny mieć wysokość minimalną 2,70, 2,70 m i tu mówimy o pomieszczeniach takich jak sypialnie, jadalnie, salony, bo już kuchnie, korytarze, łazienki mogą być nieco niższe. Zwróćcie na to uwagę. Następnie, co mamy jeszcze na tej mapce? Mamy orientamento, czyli strony świata, także widzimy, gdzie jest północ, gdzie nasze mieszkanie, w którą stronę jest ustawione względem północy, czyli mamy taką malutką różę wiatrów po prawej stronie zwykle. Różę wiatrów to dużo, w każdym razie kółeczko ze wskazaną, gdzie jest północ. Mamy też z boku albo u góry Ja tu mam gdzie? Popatrzmy na to. U góry mam data presentazione, na samej górze mamy data presentazione, czyli datę rejestracji naszej mapki w Urzędzie Katastralnym. I to może być data odległa, oczywiście nasza mapka może być stara. Jeżeli nieruchomość nie jest nowej konstrukcji, to nasza mapka może być stara. Ta, na którą ja w tej chwili patrzę, to ma mapkę z lat 60. Następnie mamy następną datę, data. I mamy datę, tutaj mam akurat z początku roku 2025. To jest data, kiedy ta nasza mapka została ściągnięta z Urzędu Katastralnego, z systemów elektronicznych Urzędu Katastralnego. I teraz podczas gdy patrzymy na taką mapkę i porównujemy ją z naszą nieruchomością, to ta data powinna, ta druga data powinna być jak najbliższa dacie dzisiejszej. No bo my chcemy oglądać mapkę maksymalnie świeżą, prawda, czyli aktualną. Potem mamy jeszcze richiedente i tam jest codice fiscale. Richiedente to występujący, osoba, która tę mapkę ściągnęła, bo też trzeba mieć uprawnienia, żeby taką mapkę z katastru ściągnąć. I tam mamy codice fiscale osoby, która to wyciągnęła z katastru. To może być technik, notariusz, agent nieruchomości, ktokolwiek miał uprawnienia do uzyskania z katastru tej mapki. Po prawej stronie za to, na marginesie, mamy właśnie dane katastralne. Mamy Catasto dei Fabbricati, czyli urząd katastralny dotyczący budynków, czyli rejestr budynków, a nie rejestr działek akurat w tym naszym przypadku. Ja patrzę, przypominam Wam na konkretny przykład, którego Wam nie pokazuję ze względu na RODO. I mamy dane katastralne. Mamy situazione al, czyli sytuacja na dzień i mamy znowu datę. Gmina taka a taka i mamy znowu dane katastralne identyfikujące naszą nieruchomość, czyli foglio, arkusz mapy, particella lub mappale, zależnie jak kto to nazwał, czyli działka i potem ewentualnie subalterno, czyli ta najmniejsza podjednostka, czyli tak możemy potwierdzić, że to jest nieruchomość, o której właśnie chcemy rozmawiać, ta nasza, bo dane katastralne bezsprzecznie identyfikują nieruchomość we Włoszech. Na tej mapce będziemy mieli naszą podjednostkę. Jeżeli ona jest tylko na jednym piętrze, to będziemy mieć jedną mapkę. Jeżeli mówimy o naszej nieruchomości, która jest działką, czyli zatrzymuje się stopień wyżej, na przykład dom jednorodzinny na własnej działce, czy też kamienica i na przykład ma kilka pięter, to będziemy tych mapek mieć na przykład, nie wiem, 2, 3, 4, zależnie od tego, ile pięter ma nasza nieruchomość. One będą wszystkie na jednym arkuszu, chyba że się nie mieszczą. Może mapka czasami zajmować więcej arkuszy, jeżeli to się nie mieści. Uwaga, jeżeli kupujecie, nie wiem, kamienicę czy dom, który ma taras na dachu. Starsze mapki kiedyś nie wyrysowywało się tych dachowych tarasów. Szczególnie jeżeli nie było do nich dostępu, bo to był po prostu dach. Tego się nie rysowało. Dzisiaj już się powinno, też dlatego, że w większości przypadków jest na nie wyjście i te dachy są traktowane bardziej jako tarasy niż jako dachy. Więc jeżeli na Wasz dach jest wyjście, to Wasz dach powinien być na mapce. Jeżeli jest tylko dachem i nie ma do niego wyjścia, to już nie musi.
Ważne? Dlaczego? Też dlatego, że wyjście na dach, otwór w stropie, klatka schodowa to już są elementy konstrukcyjne budynku. Powinny być wyrysowane na mapce katastralnej, a to powinno odpowiadać pozwoleniu na budowę. Jeżeli tego nie ma, to powinno wzbudzić Wasze wątpliwości. Dlaczego? Dlatego, że brak czegoś takiego jak element konstrukcyjny w pozwoleniu na budowę, czyli brak pozwolenia na wyjście na nasz dach, brak tego otworu, brak schodków aż do dachu, no to jest niezgodność już konstrukcyjna, czyli poważniejsza. Potencjalnie, jeżeli zrobiona bez obliczeń konstrukcyjnych, bez programu, bez planu projektu zrobionego przez odpowiedniego inżyniera, który miał na to uprawnienia, no to potencjalnie niebezpieczna. Kto powie, że jak ja zrobię tą dziurę w stropie, to nam się budynek nie zawali? Kto powie, że jak ja wybuduję te schodki, to będzie można pod nich chodzić bezpiecznie i one nie spadną? Umiałam takie wybudować czy nie? Dlatego potrzeba właśnie do nich obliczeń konstrukcyjnych. Ok. Nie wiem, czy wyczerpałam temat. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania na temat mapki katastralnej, to zadajcie je proszę w komentarzach, chętnie odpowiem. Jeżeli będą to pytania zbyt, Włosi powiedzieliby impegnative, zajmujące, czyli zbyt obszerne czy zbyt ważne na tylko jedną odpowiedź w komentarzach pod filmem na YouTubie, to być może staną się tematem na osobny film. Stąd moja inspiracja, także dziękuję Wam bardzo za ciekawe pytania pod filmami, ponieważ jest to zawsze inspiracja do nowych odcinków. Ja, pomijając to, mam w planie w najbliższych tygodniach robić okresowo transmisje na żywo, w których będę po prostu odpowiadała na Wasze pytania. Także takie ciekawsze pytania będę też zbierać i Wy możecie również je zbierać, bo tu już tendencje są różne. Niektórzy wolą zadać pytanie wcześniej, w komentarzu na przykład, żebym miała czas się przygotować i odpowiedzieć bardziej wyczerpująco. Niektórzy robią to jako egzamin dla Pauliny, bo sprawdźmy, czy Paulina rzeczywiście tyle wie, więc zadajmy jej z zaskoczenia takie pytanie i może nam odpowie. Też tak można. Także jak wolicie, zbierajcie te pytania. Co kilka tygodni, myślę, że mniej więcej co miesiąc, co półtora będzie transmisja na żywo. A na dzisiaj to już jest wszystko. Dziękuję Wam, że tu jesteście. Dzięki bardzo. Pozdrowienia jeszcze raz dla Sławka i Iwony, bo to dzięki Wam dzisiejszy odcinek się ukazuje. Przypominam, nie miałam zamiaru go dzisiaj nagrać. To dzisiaj miała być ta niedziela, kiedy odcinka nie będzie, a nagrywam go w ostatniej chwili, bo nazwaliście mnie matką chrzestną wielu rodaków na Sycylii. I jak matka chrzestna może Was teraz zawieść? No nie może. <laughs> Trzymajcie się. Cześć!